No i pojawił się niezapowiedziany, niespodziewany przez nikogo nie tak naprawdę myślany, że się pojawi w miarę szybko wniosek o Trybunał Stanu dla pana Świrskiego. Wniosek pojawił się nie tylko dla pana Świrskiego, ale też dla pani, która zajmowała się wyłudzaniem zegarków z Ministerstwa Obrony Narodowej. A o szczegółach już za chwilę. Dodatkowo powiem wam o kilkudziesięciu milionach, które Jacek Kurski z TVP wypłacił, znanemu disco-polowcowi za to, żeby w zamian organizował koncerty, które powinna organizować wewnętrzna agencja, którą zarządzało TVP i w której pracuje kilkadziesiąt ludzi. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od gorącego tematu, jakiego jest pan sędzia Szmid, który Szmid, jakoś tak, który, jak wiemy, jest już na Białorusi, który, jak wiemy, prawdopodobnie zdradzał polskie tajemnice, który, jak wiemy, zrezygnował z polskiego obywatelstwa i można powiedzieć, że jest banitą. Ale to, co powiedziałem, to chyba jest nic, bo jak widzę reakcję na przykład Janusza Kowalskiego, który nie potrafi wprost odpowiedzieć na normalne pytanie, tylko zobaczcie, jak się denerwuje.
Występowali z nimi, pani tego nie wstyd? Nie wstyd. Przeproście dzisiaj w Faktach o 19 za to, że robiliście z białoruskiego agenta bohatera.
Kiedy Janusz Kowalski tak się denerwuje, to znaczy, że coś jest jeszcze większego na rzeczy i sprawa jest nie tylko niewygodna dla Janusza, ale także dla całej Zjednoczonej Polski. Całej sprawy oczywiście odniósł się już nie tylko Donald Tusk w swoim ulubionym stylu. Błaszczak ujawnia tajne plany wojskowe Polski i uderza w polskich generałów. Morawiecki ogłasza listę wrogów, z którymi walczy jego rząd. Bruksela, Berlin, Kijów i oczywiście Tusk. Jak powiedział jeden z generałów, Rosja już tu jest. No, trudno się nie zgodzić z tym, co powiedział Tusk, bo jednak przez lata PiS krzyczał o tym, że Niemcy to są nasi wrogowie, a Rosja to przyjaciele. Okazuje się, że dlatego byli przyjaciółmi, bo ręka w rękę pisowscy aparatczycy pracowali z rosyjskimi służbami. Oczywiście Radosław Sikorski jako minister spraw zagranicznych też odniósł się do całej tej sytuacji, mówiąc, że pisowski hejter okazał się białoruskim szpiegiem. Ciekawe, ilu jeszcze z nich próbuje wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Nie z głupoty, lecz w ramach postawionych zadań. Na tego tweeta odpowiedział Michał Dworczyk, który nie powinien się wypowiadać w tej chwili, bo tak naprawdę Szmid jest kolegą Piebiaka, kolegą Ziobry, czyli tak naprawdę kolegą Dworczyka z rządu. I jeżeli ich służby, za które także odpowiadał w pewnym sensie Michał Dworczyk, nie potrafiły wyczaić, że taki Szmid, nieważne, taki sędzia donosi, wynosi informacje na Białoruś, to on powinien dzisiaj po prostu milczeć. To będzie lepsze dla niego. Panie ministrze, już nie jest pan posłem opozycji, który może bawić się w internetowego trolla, ale ministrem spraw zagranicznych RP. Niech pan przestanie wypisywać głupoty. Panie Michale, ja bym proponował, żeby pan wysłał maila do pana Sikorskiego. Wtedy ten mail na pewno dotrze do wszystkich, bo może pan Sikorski na przykład nie czyta Twittera, Albo nie odznaczył pana i nie zobaczy, że pan do niego napisał. Jak pan wyśle maila, to na pewno dotrze to i na Kreml, i do ministra Sikorskiego. To taka moja dobra rada. A wy oczywiście możecie teraz zasubskrybować mój kanał, polajkować ten film i w komentarzu mi napisać, kto waszym zdaniem dostanie największy wyrok. Bo ostatnio w Szanownej Polityce z Tomkiem mieliśmy taką małą dysputę. Ja sądzę, że Obajtek, Tomek sądzi, że Adam Bielan. A waszym zdaniem, kto dostanie największy wyrok z pisowskich przestępców? Napiszcie mi to w komentarzu. No i teraz przechodzimy do dziwnego komentarza, do dziwnego materiału, który mnie osobiście zaskoczył. Nie spodziewałem się tego i zauważcie, że nikt o tym nie mówił, że będzie w miarę szybko postawiony przed Trybunałem Stanu nie kto inny jak szef Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, pan Świrski. Dlaczego będzie postawiony? No, powodów ponoć jest kilka, a jednym z najważniejszych jest to, że nie przelał pieniędzy instytucjom mediowym, które powinien przelać. Chodziło o pieniądze z abonamentu radiowo-telewizyjnego, było to kilkaset milionów złotych, które powinny tak naprawdę trafić do tych instytucji. Razem z panem Świrskiem jest w całym tym procesie, bo żeby była jasność, były złożone także dwa wnioski do prokuratury, teraz jest ten wniosek do Sejmu o postawienie przed Trybunałem Stanu, ale w całym tym mętliku procesowym, prawnym jest także kilka innych osób. Na przykład oprócz pana Macieja Świrskiego jest pani Agnieszka Glapiak, Henny Karp, takie dziwne nazwisko, moja przyszła żona ma tak na imię, to też właśnie dlatego się tak trochę zdziwiłem. No i jest jeszcze i pani Marzena Paczuska. Te osoby przekroczyły swoje uprawnienia, nie przekazując pieniędzy i w ten sposób podlegają pod artykuł 231 kodeksu karnego, zgodnie z którym funkcjonariusz publiczny, który przekracza swoje uprawnienia lub nie dopełnia tych uprawnień, odpowiada karnie. I kara jest nawet do 3 lat pozbawienia wolności, więc to jest takie dosyć poważny argument. Jeżeli chodzi natomiast o pana Świrskiego, to tam zarzutów teoretycznie jest kilka, ze względu, że wniosek dopiero teraz trafił, to tak naprawdę nie miałem jeszcze szansy go przeczytać, bo jak widzicie, jestem znów w podróży, tym razem lecę z Warszawy do Wrocławia, więc wybaczcie, ale będzie to takie mniej szczegółowe dzisiaj. Na koniec, taka ciekawostka. Niejaki pan Kurski, szef Telewizji Polskiej, przez kilka lat zarządzał tą telewizją. Co ciekawe, przez te kilka lat przekazał nie tylko byłemu mężowi swojej obecnej żony kilkadziesiąt milionów na produkcje telewizyjne, ale także przekazał około 50 milionów człowiekowi, który jest kojarzony z disco polo, a dostał te pieniądze po to, żeby robić ważne, duże, poważne koncerty, na przykład Andrea Bocelliego czy inne. Okazuje się, że Telewizja Polska ma w swoich strukturach spółkę, która zajmuje się tymi rzeczami. Jest to Agencja Kreacji Rozrywki i Oprawy, która bagatela zatrudnia 60 osób. Więc te 60 osób przez te lata mogły pracować na rzecz TVP. One pewno nie pracowały, bo pieniądze szły do zewnętrznego podmiotu.
Przez co zewnętrzny podmiot wynajmował tąże agencję, która robiła. I okazywało się, że agencja, która miała dostać, nie wiem, 50 milionów, a jest w strukturach TVP, dostawała 40 milionów, bo 10 zostawało u zaprzyjaźnionego z panem Kurskim pośrednika, ewentualnie duża część trafiała do byłego męża pani Kurskiej. Spółka, o której mówimy, World Media, ta powiązana z tym disco-polowcem, w trakcie panowania, chciałem powiedzieć, w trakcie, gdy Jacek Kurski był szefem w TVP, podpisała łącznie 55 umów na świadczenie usług. W sumie to wychodzi jedna umowa prawie na miesiąc, bo Kurski tam siedział 5 czy 6 lat. No to zobaczcie, jedną umowę na miesiąc podpisywali. To jest chyba, moim zdaniem, wyciąganie pieniędzy, a później trzeba by namierzyć te pieniądze i zobaczyć, czy nie były one czasem prane. Agencja, o której mówimy, robiła na przykład też koncerty Zenka Martyniuka podczas Sylwestra Marzeń. To jest hit sezonu, bo agencja disco polowa robiła koncerty disco polowe, wynajmując firmę, która pracowała na rzecz TVP i będącą firmę w strukturach TVP, po to tylko, żeby wyciągnąć zamiast 30 czy 40 milionów, wyciągnąć 60 milionów. I w ten sposób pieniądze krążyły wśród swoich. Jacek Kurski był zadowolony, bo mógł się uściskiwać z Zenkiem Martyniukiem, a wszyscy wiedzieli, o co tak naprawdę chodzi. No i oczywiście w ściąganiu gwiazd na wielkie koncerty chodzi o relacje. Jacek Kurski dzisiaj tłumaczy się, że agencja, którą wynajął, która w trakcie tych 50 kilku umów miała o wiele lepsze kontakty z menadżerami gwiazd niż jego agencja. Moim zdaniem jest to możliwe, ale czy była to prawda? Moim zdaniem nie. Było to tylko i wyłącznie mielenie pieniędzy po to, żeby duża część wróciła do Jacka. A wy co myślicie na ten temat? To była pralnia pieniędzy, czy to były realne działania po to, żeby Sylwester Marzeń był Sylwestrem Marzeń dla widzów, a nie tylko dla tych, do których miała kasa popłynąć? Piszcie mi to w komentarzu. Za dzisiaj dziękuję i widzimy się już jutro.